Zobaczcie, jaki budynek wypasiony, a tu w środku basen. No, warunki ekstra. Można się pomoczyć, czemu nie? Ale się zastanawiam, jak ci ludzie się czują, jak przechodnie się na nich gapią. Ale może to o to chodzi. Niektórzy tak lubią. Wypasiony klimacik. Tylko że tu na ogół nikogo nie ma. Jedną osobę tylko widziałam. Ale bajerancko jest. Takie właśnie hygge. Hygge się czuje, jak się wróci z jakiegoś tam na przykład zimnego miejsca, czyli ze stoku. I pakujesz się w taki basen i po prostu jest super. Relaks, rewelacja. A tu taka krowa, zobaczcie, dziwaczna. Jesteśmy w steakhouse'ie i mamy śmieszne miejsce przy lodówce i przy drzwiach wyjściowych. Zaraz wam to pokażę. Ale pokażę wam menu, bo jest fajne, z taką ciupagą. Takie mamy ceny. A to jest nasza miejscówka. Przy samej lodówce siedzimy. Fajny piec. Knajpa jest w sumie fajna, ale my niewątpliwie mamy jedno z najgorszych miejsc, o ile nie najgorsze, ale jest to ciekawe <laughs> doświadczenie, niemniej jednak. I tutaj jest toaleta, uwaga, jest bardzo ciemno, a tu dali lustro. Ej! Taką herbatkę dostaliśmy. Krzysio mówi, że niespecjalna, ale do steka z angusa dostaliśmy prosecco w cenie, bo nie powiem, że gratis. No miejsce przy lodówce, najgorsze miejsce ever, ale to trzeba właśnie było przeżyć, żeby było ciekawie. Menu. No i to jest Krzysia Angus.
Black Angus.
Black Angus, tak. Tak to wygląda. Bardzo ładnie przygotowali, trzeba przyznać, z sosikiem pięknie polanym. I tutaj, co tu masz? Chyba to samo. A nie, to jest ten sos grzybowy, tak? Dobra, fajne. A ja mam hamburger, cheeseburgera, przepraszam. No i zaraz wam powiem, co tutaj w środku jest.
Boczek, cebula czerwona, ogórek, pomidor, jakiś sosik ich. No i oczywiście podwójny kotlet, ser, tu frytki, a tutaj mamy surówkę z białej kapusty. A jeszcze Wam powiem, że Angus mi się bezpośrednio kojarzy oczywiście z głównym bohaterem z Outlandera, z jednym z głównych bohaterów z Outlandera, tak miał na imię jeden odważny gość. No i co? I Angus to jest odmiana bydła, która pochodzi ze Szkocji, ale teraz z tego, co czytałam o tym, jest ta hodowla w różnych krajach, między innymi gdzie? Zdążyłam zapomnieć. W Stanach Zjednoczonych, w Australii, tak? A, zapomniałam. Zapomniałam, że wam powiedzieć, że ten stek był oczywiście z rozmarynem, więc rewelacja, ja tam uwielbiam. O, z odrobiną rozmarynu, bardzo Ci dziękuję. Angus naprawdę smaczny, mięciutki. Taki jak powinien być. A teraz spróbujemy mojego cheeseburgera, o ile uda mi się go pokroić, bo jest to trudne. Angus pyszny. W sumie nigdy nie jadłam, albo rzadko kiedy jadłam takie dobre mięsko. Rozmaryn. Z rozmarynem pycha. No spróbujmy mojego kotleta. Znaczy hamburgera. Naprawdę pycha. Bardzo smaczna. Biała kapustka. Też bardzo dobra, mięciutka. I frytki. Chrupiące. No to żeśmy aprównęli smaki. No to wyszliśmy już ze steak house'u. Nie wiem jak Krzyśkowi, bo coś tam narzekał, ale mi bardzo smakowało to, co jedliśmy. Ten Angus był bardzo taki, powiedziałabym, delikatny, mięsisty, <laughs> zawiesisty. No oczywiście tu żartuję, ale taki naprawdę, no czuć było, że się je mięso, a nie było to tak, że nie było żadnych żył, ani, no przepraszam, jedną żyłkę Krzysio znalazł i stwierdził, że to robak, ale moim zdaniem to była po prostu jakaś pojedyncza żyłka, która się często zdarza w mięsach, ale no jak się jadło tego angusa, to naprawdę jest różnica w porównaniu z, no nie wiem, z jakimś zwykłym kotletem, na przykład schabowym. Mnie to denerwuje, że jest bardzo dużo jakichś tam żyłek, albo coś się nie chce po prostu dać rozgryźć, a tutaj to było czyste, soczyste mięsko. No i fajnie było z pieprzem zielonym udekorowane i octem balsamicznym i do tego jeszcze był rozmaryn.
Więc moje smaki, ja to uwielbiam rozmaryn albo z ziemniakami, albo z mięskiem właśnie. Także tak po włosku, bo Włosi do wszystkiego pakują ten rozmaryn i albo bazylię no i to są moje smaki. Ja bardzo lubię. No a ten mój zestaw to był cheeseburger Max. Rzeczywiście tak ogromny, że go nie zjadłam, nie dojadłam, bo za dużo. A różnica cenowa, Angus kosztował, zaraz wam powiem, Angus kosztował 105 zł, a cheeseburger kosztował 47 zł. No ilościowo, no to jednak tego cheeseburgera było więcej. Ja zapomniałam jeszcze dodać, że do Angusa był podany dodatkowo sos grzybowy, ale czy smaczny, nie wiem. Nie pytałam Krzyśka, ja to nie jadam grzybów, po prostu nie lubię. A no w cheeseburgerze widzieliście, był przesyt aż, na bogato było. I ogórek, i sałata, i tam nawet zauważyłam roszponkę. Do tego jeszcze była cebula czerwona, pomidor, ser żółty, podwójny kotlet, że tak się wyrażę, <laughs> bo ja to rzadko jadam takie rzeczy, ale jakoś tym razem stwierdziłam, że jak idę do steakhouse'u, to no to albo stek jakiś, albo właśnie hamburger lub cheeseburger. No i oprócz tego dodali nam prosecco. Zastanawiam się, czy prosecco było darmowe ze względu na Sylwestra, czy tak wszystkim dodają, ale tam było napisane gdzieś, że no, że dają nam prosecco i proszą o, no oczywiście o recenzję gdzieś tam. Także zobaczymy, może napiszemy, może nie, pewnie nie.
Ale, Aleksandra.
No. Oni
Taka, taka, taka ładna. Taka smutnie jesteście.
imprezują już, bo Sylwester nadchodzi wielkimi krokami. No, ale jeszcze chciałam powiedzieć, że herbatka zimowa była dobra, z gruszką, z pomarańczką, z cytryną i odrobinę. A, i tam było jeszcze parę goździków. Była dobra, ale nie taka na przykład jak wczoraj, <laughs> bo wczoraj była, przedwczoraj, przepraszam, w tamtej knajpie nam podali świetną, taką na bogato naprawdę. No ale ogólnie jesteśmy zadowoleni. Herbatka kosztowała 16 zł. A jeszcze napisali na rachunku, że ten stek był irlandzki, znaczy stek, przepraszam, angus. No i ja tam się pomyliłam, mówiąc wam, skąd pochodzi ten angus. Znaczy, nie, pochodzi ze Szkocji, ale ten dostaliśmy irlandzki. Natomiast hodują, o tu się pomyliłam, hodują go między innymi w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii, w Nowej Zelandii, a nie Australii i w Argentynie, z tego co wiem. Także taka ciekawostka. No dobra, doszliśmy już do willi Camaro. O, tak wygląda nasze miejsce, w którym mieszkamy. Już chyba nagrałam.
No także to jest połowa dnia dzisiaj. Wieczorem idziemy na Sylwestra. No i mam nadzieję, że tam Wam krótką jakąś relację jeszcze zrobimy.